Proszę Państwa, cała Polska, no nie czyta dzieciom, to dzieci czytają, bo właśnie mimo strajku nauczycieli tam tu i ówdzie odbywają się egzaminy gimnazjalne, no i tam dyrektorzy szkół mobilizują wszystkich tam żywych i umarłych emerytów, ściągają takich różnych łamistrajków, co musi bardzo irytować pana Sławomira Broniarza, no i innych nauczycieli zrzeszonych w Związku Nauczycielstwa Polskiego, a nawet w innych związkach, bo również Solidarność się burzy oświatowa i chcą nawet tam pana Proksę zrzucić ze stanowiska przewodniczącego. No, co to będzie? Widać, że tu będą znaki na niebie i na ziemi, a jeszcze mogą być poważniejsze następstwa, bo strajk jest bezterminowy. W związku z tym, jeżeli potrwa trochę dłużej, na przykład do szóstego maja, to mogą się nie odbyć egzaminy maturalne. No i co wtedy? I wtedy y, uczniowie i rodzice uczniów y, powinni pozwać Związek Nauczycielstwa Polskiego w trybie artykułu czterysta piętnaście Kodeksu Cywilnego, który mówi, że kto z winy swej wyrządził drugiemu szkodę, obowiązany jest do jej naprawienia. No, nieprzystąpienie do matury z powodu strajku to jest szkoda i to nie byle jaka. W związku z tym, jeśli by niezawisłe sądy takich szkód nie kazały Związkowi Nauczycielstwa Polskiego naprawić, to by był to nieomylny znak, że sądy niezawisłe nie służą obywatelom, tylko na nich pasożytują. Proszę Państwa, przy tej okazji można by wrócić do postulatu prywatyzacji oświaty, żeby rząd przez, obniżył podatki przynajmniej o tę kwotę, którą przeznacza na edukację, znaczy pod pozorem <laughs> co oczywiście tej edukacji. No i wtedy pracodawcami nauczycieli byliby rodzice uczniów, a nie rząd. I to z nimi by trzeba było negocjować, a nie z rządem. O, to <laughs> negocjacje mogłyby się okazać trudniejsze, a jeżeli komuś się ten postulat wyda zbyt daleko idący, no to warto wrócić do tak zwanego czeku oświatowego. Przypomnę, że w, tysiąc, w latach osiemdziesiątych jeszcze wydaliśmy w podziemiu taką książkę Gwidona Sormana Rozwiązania liberalne. No i tam był cały rozdział poświęcony temu czekowi oświatowemu.
Podobno ta książka była dosyć popularna w środowiskach solidarnościowych, w związku z tym żaden z takich co większych działaczy nie może teraz mówić, że nigdy o tym nie słyszał, bo to słyszał. Tyle tylko, że no nie chcą tego wprowadzić. Już parę razy w kampaniach wyborczych tam wspominano o tym czeku oświatowym, ale jak tylko wybory się odbyły, to natychmiast wszyscy o nim zapominali. Na czym polega ta idea? Ano na tym, że skoro już rząd tam nie chce podatków obniżyć, to trudno, ale powinien w takim razie wręczać za pośrednictwem tam urzędników rodzicom uczniów w wieku szkolnym te właśnie czeki oświatowe, za które nic innego nie można byłoby kupić, tylko finansować szkołę. I szkoła miałaby tylko tyle pieniędzy, ile tych czeków oświatowych zbierze. W rezultacie dobre szkoły miałyby więcej pieniędzy i mogliby, mogłyby wynagradzać lepiej dobrych nauczycieli, a złe szkoły by miały znacznie mniej pieniędzy i nauczycieli złych wynagradzać podle. No ale wtedy y, nauczyciele, to, to, to jest naturalne. Na przykład dobry stolarz lepiej zarabia od stolarza złego, czy dobry szewc lepiej zarabia od złego szewca. Więc dlaczego nauczyciele mieliby mieć równe zarobki bez względu na to, czy potrafią uczyć dzieci czegoś pożytecznego, czy nie? Proszę Państwa, ale to jest wszystko drobiazg, bo tak naprawdę to nie chodzi o żądania płacowe, są pretekstem, te tysiąc złotych oczywiście każdy by tam chciał, ale tak naprawdę to celem tego strajku jest wywołanie chaosu w sektorze oświaty i dlatego ten termin wybrany został nieprzypadkowo, bo to akurat właśnie w przeddzień egzaminów. No i widocznie organizatorzy strajku, czy inspiratorzy, bo to pan Broniarz sam tego nie wymyślił, jestem przekonany, inspiratorzy ukryci liczyli, liczą na to, jeszcze nadal liczą na to, że ten chaos doprowadzić może do przesilenia politycznego. Już tak Niemcy nie mogą się doczekać tego przesilenia politycznego i widać wyraźnie tutaj gazeta Wyborcza podjudza już zupełnie się nie kryjąc. Zwracam uwagę, że pod, słowo podjudza wywodzi się od Judasza. No więc tutaj, że tak powiem, judaszyzm daje o sobie znać. Proszę Państwa, z kolei rząd, odrzucając tamte żądania płacowe, no, liczy na to, że jak ten strajk potrwa trochę dłużej, to być może rozwścieczeni rodzice albo i uczniowie rozłupią łeb panu Broniarzowi, no i cała kariera tak pięknie rozpoczynająca się, tak pięknie się zapowiadająca w jednej chwili się może skończyć, bo <laughs> z, z łbem rozbitym to już tam wiele się nie zwojuje.
Proszę Państwa, ale widać wyraźnie, że tutaj ten strajk jest elementem walki politycznej z rządem, bo y, okazuje się, że strajkujących nauczycieli poparli ludzie kultury. No i tam pani reżyserowa Agnieszka Holland, tam pani Olga Tokarczuk teraz odrabia te pensa za te nagrody wszystkie, które dostała. No i nawet po, po stronie nauczycieli opowiedziała się pani Anja Rubik. W związku z tym pojawiły się na mieście fałszywe pogłoski, jakoby pani Anja Rubik na znak solidarności ze strajkującymi nauczycielami się rozebrała do naga, ale to nieprawda. To są jakieś takie złośliwe plotki. Zresztą jakby nauczycielom pomogła w ten sposób? Nie pomogłaby, najwyżej by się przeziębiła, no i tyle. Jeszcze kwiecień jest wyjątkowo chłodny, w tym roku jest ładna pogoda, ale chłodno. Więc fałszywe pogłoski i złośliwe. Proszę Państwa, tymczasem, kiedy tu strajk nauczycieli, kiedy taksówkarze strajkują przeciwko Uberowi, być może nawet coś tam ugrają, to mamy dziewiątą rocznicę katastrofy smoleńskiej. No i z tej okazji dziwna rzecz. No nie tylko obóz płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm tę rocznicę uroczyście obchodzi, ale ciekawa rzecz, że takie komentarze życzliwe nawet i takie rocznicowe ukazują się w mediach nierządnych, na przykład w Onecie, czy tam tutaj. No i nieomylny to znak, że skoro taka współpraca jest, to chcą media rządowe i nierządne coś przykryć. Nie trudno się domyślić, co chcą przykryć. Otóż chcą przykryć nieprzyjemne wiadomości na temat amerykańskiej ustawy czterysta trzydzieści siedem. W związku z tym pan redaktor Tomasz Sakiewicz, który tam skrytykował Polonię amerykańską za organizowanie protestów przeciwko tej ustawie, właśnie pojawił się przed ambasadą rosyjską, no i tam wygrażał podobno strasznie Putinowi, domagał się, że mu wrak oddać i tak dalej. No to, a z kolei odżywa sprawa trotylu. Znowu tam się okazało, że wykryto trotyl. No i pan marszałek Kuchciński nawet dzisiaj powiedział, że dążymy do prawdy. No ale to do prawdy dążymy już dziewiąty rok. Mimo że dobra zmiana już czwarty rok rządzi, to Ani na centymetr żeśmy się do tej prawdy nie zbliżyli, bo są mnożone rozmaite hipotezy. Proszę Państwa, dobrze to nie wygląda, zwłaszcza że jeżeli strajk nauczycieli się przedłuży również po Wielkiej Nocy, po świętach wielkanocnych, no to uczniowie się odzwyczają od chodzenia do szkoły. No i co my wtedy zrobimy? Jak ich potem z powrotem do tej szkoły zagonić, to nauczyciele będą musieli się mobilizować. O, za to to powinni dostać tysiąc złotych ekstra, bo to tak <laughs> niełatwo będzie młodzież zagonić do szkół. No, a zwłaszcza jak uczniowie będą się domagać, żeby tu edukacja została podniesiona na wyższy poziom, to będą się domagać, żeby nauczyciele im same piątki stawiali, bo jak nie, to zastrajkują. No i ciekawe, czy ludzie kultury wtedy się opowiedzą po stronie uczniów, czy nie. Na razie uczniowie stali się zakładnikami potężnych szermierzy, to znaczy związkowców, jak sądzę, inspirowanych skrycie przez jakichś takich szatanów. No i rząd, który liczy na to, że ludzie, opinia publiczna w końcu zirytowana tym, co się wyprawia, tym chaosem, obróci się przeciwko związkowcom. Niedługo się przekonamy, czyje rachuby są trafne. No, ale zanim się przekonamy, to jeszcze trochę strajk trochę potrwa. Ciekawe, czy samorządy zrekompensują nauczycielom te utracone zarobki z powodu strajku, tak jak się tam odgrażały. Warto zwrócić uwagę, że to by była forma kradzieży zuchwałej, dlatego że celem strajku, oficjalnie deklarowanym, jest podwyższenie zarobków o tysiąc złotych, więc to widać wyraźnie, że to jest przysporzenie korzyści majątkowej konkretnym osobom, a nie realizacja jakiegoś celu publicznego. No i wydaje mi się, że niezależna prokuratura powinna się takimi pogróżkami zainteresować, dlatego że no nie, władza publiczna powinna chronić obywateli przed kradzieżami, zwłaszcza zuchwałymi, a nie dopuszczać się sama takiej zuchwałej kradzieży. Proszę Państwa, widzimy, że problem strajku jest skomplikowany i największym brakiem jest to, że ustawa o rozwiązywaniu sporów zbiorowych w ogóle nie bierze pod uwagę tego, że strajk może przynieść szkody majątkowe i że ktoś za te szkody powinien odpowiadać. Także musimy się tu odwołać, jak mówiłem, do artykułu czterysta piętnaście Kodeksu Cywilnego, bo nie może być tak, żeby szkoda majątkowa powstała, a nikt za nią nie odpowiadał. Proszę Państwa, tutaj jeszcze Na jedną rzecz wypada zwrócić uwagę. Otóż został niedawno aresztowany były dowódca rodzajów sił zbrojnych. No, jak już takie rzeczy się dzieją, to już dobrze to nie wygląda. Widać, że kopiemy się trochę wyżej niż dotychczas po kostkach. No nie wiadomo, czy tam jakiś włos mu z głowy spadnie, to jest osobna sprawa. No ale przykład pana Marka Falenty, który został złapany w Hiszpanii, no ale odmawia przyjazdu do Polski i poddania się karze pozbawienia wolności. No widać wyraźnie, że polski wymiar sprawiedliwości tutaj jest bezkarny, niezawisłe sądy mogą wydawać wyroki <laughs> nawet przeciwko trzęsieniom ziemi, ale wykonanie już nie do końca od nich zależy. Także no, to szalenie komplikuje sytuację niezawisłych sądów i wymiaru sprawiedliwości. Być może, że po długim weekendzie, kiedy będziemy obchodzili rocznicę Konstytucji, uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, ktoś się tym zainteresuje, no i wreszcie w Warszawie zapanuje porządek, bo na razie to y, zapowiadają się kolejne strajki płacowe. Widać wyraźnie, że lato będzie gorące.